To, co wydarzyło się dziś we Wrocławiu, trudno opisać bez dreszczy. Na spokojnej ulicy Świeradowskiej rozegrały się sceny rodem z filmu grozy. Tramwaj z impetem uderzył w przegubowy autobus MPK, który dosłownie pękł na pół. Huk metalu, rozdzierający dźwięk łamiącej się konstrukcji i chmura kurzu sprawiły, że świadkowie przez chwilę mieli wrażenie, jakby czas się zatrzymał. Autobus, który jeszcze przed chwilą toczył się między przystankami, został rozerwany niczym puszka konserwy, a jego tylna część oderwała się gwałtownie od przedniej. Mieszkańcy wybiegli z bloków, jedni krzyczeli, inni nagrywali dramat telefonami, a w głowach wszystkich pojawiało się jedno pytanie: czy w środku byli pasażerowie? Los okazał się wyjątkowo łaskawy, autobus był pusty. Ale wyobraźnia podsuwała obrazy koszmaru, dzieci, starsi ludzie, pracownicy wracający do domu. W godzinach szczytu mogłoby dojść do tragedii o niewyskalii. Policja potwierdziła, że winę ponosi kierowca autobusu, który nie ustąpił pierwszeństwa tramwajowi. Jeden błędny manewr i zwyczajna ulica w sekundę zmieniła się w miejsce grozy. Na miejscu błyskawicznie pojawiły się służby, teren został zabezpieczony, a ruch w dzielnicy sparaliżowany. Eksperci ostrzegają, takie kolizje są jednymi z najgroźniejszych, bo stojący pasażerowie w starciu z siłą uderzenia nie mają żadnych szans. Dziś szczęście dopisało, nikt nie ucierpiał. Ale pytanie, które pozostaje, jest bolesne. Co, jeśli następnym razem autobus nie będzie pusty? Granica między zwykłą podróżą a tragedią, której nikt się nie spodziewa, jest cieńsza, niż mogłoby się wydawać.